Cześć. Chciałabym dzisiaj porozmawiać o przekonaniach, jakie towarzyszą nam właściwie nieustannie w każdym aspekcie życia, ale tych przekonaniach przede wszystkim, które wpływają na to, jak gramy. Szczególnie kiedy podejmujemy się grania solo, odnoszę wrażenie, że ilość tych przekonań urasta <laughs> i albo dudnią nam w głowie, albo sprawiają, że robimy rzeczy tak, a nie inaczej, albo że nie podejmujemy się na przykład tego, żeby zagrać solo. Przekonania są to takie zdania, takie opinie, które z jakiegoś powodu wrosły w nas i stały się taką naszą prawdą o nas samych. I te przekonania mogą sprawiać, że jesteśmy wspierani w naszych działaniach. Mogą też mieć neutralny charakter, ale niektóre z nich mogą nam troszkę przeszkadzać, bo są to takie przekonania ograniczające, że czegoś nie jesteśmy w stanie zrobić, że w czymś nie jesteśmy dobrzy. Kiedyś taka kobieta, która zajmuje się coachingiem finansowym, nazywa się Justyna Kwiatkowska. Ona na przekonania zwraca bardzo, bardzo dużą uwagę i ona jakoś ładnie nazwała cały proces powstawania takiego przekonania, że przekonanie to jest takie ziarno, które gdzieś się w nas zasiewa, bo na przykład coś usłyszymy, albo jesteśmy świadkiem jakiejś sytuacji, ktoś nam coś powie i wtedy to takie ziarenko spada na nas i potem już niewiele musimy z tym zasadniczo robić, bo wystarczy, że czasem to przekonanie padnie po prostu na dobry grunt i ono sobie przez lata tak kiełkuje. Sytuacje, które nas otaczają, często wzmacniają je i tym sposobem po wielu latach nagle okazuje się, że mamy w sobie całkiem spore drzewo, które nie tak łatwo wyrwać z korzeniami. Ten proces, który dzisiaj chciałabym, żebyśmy na sobie przeszli, może nie ma na celu wyrywania <laughs> tych wielkich drzew z korzeniami, ale troszkę posprzątania sobie w ogródku. Być może niektóre z tych roślinek osłabią się po tym procesie. Może też uda nam się zasiać takie nowe ziarenka, które sprawią, że trochę nam się ten ogród przekonań, szczególnie tych przekonań negatywnych, przeorganizuje. Myślę, że szczególnie w muzyce bardzo łatwo nabrać na swój temat, pozbierać na swój temat pewnych przekonań. Jest to dlatego, że sposób edukowania oparty jest o ocenianie. Muzyka zresztą nie jest prosta, szczególnie na początku, kiedy opanowujemy instrument, Jest to bardzo, bardzo dużo nowych czynności, które nasze ciało, nasz mózg musi wykonać i koordynować. Niektórym niektóre sprawy idą szybciej, niektórym wolniej. Część w ogóle, szczególnie w przypadku grania na flecie, wiemy to dobrze, część rzeczy, które musimy opanować, jest nie do pokazania, ponieważ rozgrywają się gdzieś we wnętrzu naszego ciała. Każdy w swoim tempie do tego sobie dochodzi, więc cały czas na tych wszystkich etapach gdzieś porównujemy się z innymi i dostajemy jakąś opinię zwrotną o nas samych. Dodatkowo fakt, że występujemy przed innymi osobami, już sam w sobie jest jakimś rodzajem sytuacji, która nas stresuje, więc nasze ciało po prostu dokonuje ciach, reakcji chemicznych, <laughs> na które nie do końca mamy wpływ albo nie zawsze umiemy je wystarczająco szybko wyhamować, więc mamy zimne palce, sztywny język, trzęsą nam się ręce, nogi, co oczywiście nie sprzyja graniu i nijak się ma do sytuacji, w której sobie na spokojnie ćwiczymy. I cały ten pakiet idzie jeszcze w parze z faktem, że bardzo często utożsamiamy się z tym naszym zawodem, z naszym byciem flecistą, flecistką. Jest to po prostu część nas. Więc w tą część nas godzą te <laughs> może niekoniecznie przyjemne sytuacje, które gdzieś nam się pojawiają. I te właśnie przekonania, o których dzisiaj mówimy, one często mają związek z jakimiś sytuacjami. I potrzebujemy dzisiaj i w tym ćwiczeniu zidentyfikować takie sytuacje, które gdzieś w naszej przeszłości miały szczególnie dla nas związek z jakimiś negatywnymi emocjami, z dużą dozą negatywnych emocji, a które miały właśnie związek z graniem solo, czy z graniem w ogólności, bo być może jest to też, zechcesz sobie podjąć taki temat grania w ogólności. Mi na przykład do głowy przychodzi taka sytuacja, że kiedy byłam małą dziewczynką, to początkowo wcale nie grałam na flecie, tylko grałam na wiolonczeli. I mimo tego, że wiedziałam, że rzeczywiście muzyka bardzo mnie pociąga, byłam bardzo wrażliwa na muzykę, to jednak to granie na wiolonczeli, no powiem Wam, zupełnie, zupełnie mi nie szło. I co więcej, nie rozumiałam, o co chodzi, bo kiedy ćwiczyłam w domu, wszystko było w porządku, no ale kiedy szłam na zajęcia, nagle zupełnie, zupełnie nie rozumiałam, dlaczego. Po prostu to samo nie wychodziło. Więc cały ten proces oczywiście doprowadził do tego, że bardzo się zniechęcałam, Czułam, że nie ma jakby już dla mnie jakiegoś wyjścia. Sytuacja moja wisiała na włosku. Teraz mogę z uśmiechem o tym mówić, bo ostatecznie przekształciło się to w dobrą ścieżkę fletową, ale wtedy nie umiałam o siebie zadbać, ani też nikt nie zauważył takiej prostej, prostej rzeczy, która polega na tym, że miałam wadę wzroku. I kiedy grałam sobie w domu, a zawsze dość dobrze czytałam nuty, więc na tym początkowym etapie to wiecie, D, D, E, F nie było szczególnie problemem, to trzymałam sobie ten pulpit bardzo blisko i rzeczywiście bardzo szybko byłam w stanie wyćwiczyć sobie <laughs> ten krótki pasażyk. A kiedy przychodziłam na lekcję, to ten pulpit po prostu znajdował się prawie pod drzwiami sali, a ja zupełnie, zupełnie nie umiałam nazwać tego, że ja po prostu nie widzę, czy to jest nuta D, czy nuta F, a nie miałam wcale tego pasażu wgranego tak, żeby go zagrać, bo umiałam go przeczytać. <laughs> I myślę, że to gdzieś, taka sytuacja, którą zrozumiałam dużo później, spowodowała bardzo dużo emocji i w konsekwencji mnóstwo przykrych sytuacji, które wiązały się gdzieś z niskim poczuciem własnej wartości, z wstydem, z poczuciem złości, z poczuciem bezradności. I dla mnie na przykład gdzieś u zarania, u początku muzyki stoi taka emocjonalna kobyła, <laughs> powiedziałabym, z którą chętnie bym się zajęła. Otóż jak możemy się zająć takimi emocjonalnymi kobyłami? Pierwsza rzecz, o którą Cię dzisiaj proszę, to przede wszystkim zrób dla siebie taką listę sytuacji, w której w związku z graniem, czy szczególnie w związku z Twoim graniem solo gdzieś, pojawił się jakiś właśnie taki pakiet niekoniecznie łatwych emocji. Czyli proszę o to, żeby wypisać sobie takie sytuacje. Drugi krok, druga sprawa będzie polegała na tym, że wypiszemy wszystkie emocje, jakie tej sytuacji towarzyszyły. Myślę, że nie będzie to zbyt trudne. Kiedy wejdziemy sobie jeszcze raz w daną sytuację, to zobaczymy, że te emocje <laughs> automatycznie właściwie się pojawiają. Więc pozwólmy im na to, żeby przypłynęły i wypiszmy je sobie. I trzecia rzecz, która pojawia się na dziś, bo oczywiście możemy teraz zastanawiać się, jakie przekonanie mogło nam z tego wynikać, ale chciałabym na razie pominąć ten krok. Natomiast chciałabym zrobić inny krok, który pozwoli nam trochę oczyścić pole i odetchnąć. Mianowicie jest to taki krok, który daje dużo siły, a mianowicie krok, który nazywa się wybaczanie.
Wybaczenie ma to do siebie, że nawet bardzo złożone zestawy uczuć pod wpływem tego wybaczenia, akceptacji, że przyjęcia ich sprawia, że się zaczynają rozpuszczać i już w nas nie siedzą, już nas nie cisną, dają nam więcej wolności. Więc kiedy dotrzesz do każdej z tych sytuacji, kiedy dotrzesz do tych wszystkich uczuć, proszę, byś zastosował taką formułkę, żeby zwrócić się do osób, które były w tej sytuacji i powiedzieć: wybaczam Tobie, wybaczam sobie, jest mi przykro z tego powodu, że ta sytuacja miała miejsce, a potem każdej z tych osób oraz sobie powiedzieć: kocham Ciebie, kocham siebie i to będzie koniec naszej pracy i naszego procesu. Teraz ta formułka kocham Ciebie. Oczywiście nie chodzi mi o tu jakieś romantyczne uczucia względem tej osoby, ale chodzi mi o taką zwykłą miłość do drugiego człowieka, miłość do ludzi w ogólności, czyli pozytywne uczucia i przekonanie, że ludzie są z gruntu dobrzy. Jeżeli masz jakiś opór przed mówieniem formułki kocham Ciebie, czy jest to dla Ciebie jakieś może mocno osobiste, to możemy to zamienić również na taką formułkę. Wiem, że jesteś dobrym człowiekiem, czy wiem, że byłaś dobrym człowiekiem, wiem, że ja jestem dobrym człowiekiem, kocham siebie. Może się zdarzyć, że ten cały proces będzie taki też mocno, mocno emocjonalny w tym sensie, że no mnie się zdarzyło popłakać <laughs> pracując w ten sposób, no ale dajemy sobie ten czas, dajemy sobie tą przestrzeń na to, żeby coś oczyścić i iść dalej i być w dobrej relacji ze swoim instrumentem i być w dobrej relacji z tym, że będziemy grać solo. To jest okej. Jeżeli ktoś chciałby się podzielić czymś dzisiaj na tej naszej grupie facebookowej, proszę bardzo. Jeżeli to będą dzisiaj akurat takie bardzo indywidualne i głębokie sprawy, to proszę tylko o napisanie, że tak, zrobiłem, zrobiłam. Bardzo dziękuję i widzimy się jutro.